dwudziestego pierwszego sierpnia poprawa egzaminu maturalnego z matematyki. W województwie zachodniopomorskim tej części matury nie zdało dwadzieścia dwa procent uczniów. To więcej niż średnia ogólnopolska. Wyższa Szkoła Bankowa w Szczecinie, wychodząc naprzeciw potrzebom maturzystów, organizuje w dniach od szóstego do siedemnastego sierpnia bezpłatne warsztaty z matematyki.
Odkąd pojawiła się na maturze matematyka jako przedmiot obowiązkowy, Wyższa Szkoła Bankowa swoim potencjalnym kandydatom i wszystkim, którzy będą chcieli skorzystać z tych warsztatów, oferuje właśnie bezpłatne warsztaty z matematyki, które odbędą się szóstego sierpnia, potrwają do siedemnastego sierpnia, w tym jest jeden dzień przerwy na piętnastego sierpnia, bo wtedy jest święto. W zamian za to święto zapraszamy wszystkich dwudziestego, czyli dzień przed maturą poprawkową, na konsultacje też z naszymi wykładowcami.
Zajęcia będą trwać dwa tygodnie i prowadzone będą przez kadrę Wyższej Szkoły Bankowej. Są szansą dla uczniów, którzy nie radzą sobie z matematyką, by ją zrozumieć i pomyślnie zdać na egzaminie poprawkowym. Osoby, które zdadzą egzamin dwudziestego pierwszego sierpnia, mają szansę wziąć udział w trzecim naborze na studia.
Na zajęcia zapraszamy do nas, tutaj na ulicę Wojska Polskiego sto dwadzieścia osiem. Kadrą będą wykładowcy z naszej uczelni lub nauczyciele ściśle z nią związani. Zapraszamy wszystkich, nawet jeżeli osoby chcą się przygotować już do tej matury dwa tysiące trzynaście, chcą poświęcić swoje wakacje, to też jak najbardziej zapraszamy.
Aby wziąć udział w zajęciach, należy wypełnić formularz zgłoszeniowy znajdujący się w zakładce aktualności na stronie w w w kropka w s b szczecin kropka p l.